Dziękuję, panie prezydencie. Teraz proszę o zabranie głosu panią Urszulę Fabry.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, ja bardzo cieszę się, że ta nadzwyczajna uroczysta sesja odbyła się właśnie w tym miejscu i że mogę z wszystkimi z Państwa spotkać się właśnie tutaj, w nowej siedzibie instytucji kultury w naszej gminie. I bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich przewodniczących Komisji Kultury, wszystkich członków Komisji Kultury z wszystkich kadencji. Proszę Państwa, chciałam ogłosić wyniki konkursu historyczno-plastycznego, który skierowany był do młodzieży gimnazjalnej, do uczniów szkół gimnazjalnych w naszej gminie. Konkurs na plakat, wybory 4 czerwca 1989. Ale zanim to zrobię, jeszcze bardzo proszę o chwilę cierpliwości. Młodzież jest z nami od początku sesji. Zanim to zrobię, to powiem Państwu jeszcze troszkę o tym, co działo się w ramach obchodów Święta Wolności w naszej gminie i co jeszcze będzie się działo. Tak się składa, że w tej instytucji, która wcześniej nazywała się Gminna Biblioteka Publiczna, potem Ośrodek Kultury Gminy Suchy Las, obecnie Centrum Kultury i Biblioteka Publiczna Gminy Suchy Las, tak nieśmiało poinformuję, pracuję od 1 czerwca 1989 roku, więc obchodzone Święto Wolności ma dla mnie szczególne znaczenie również w wymiarze zawodowo-osobistym. I dlatego, kiedy w marcu otrzymałam pismo z Kancelarii Prezydenta RP z apelem pana prezydenta o włączenie się również instytucji kultury w obchody Święta Wolności, bez wahania podjęłam się przygotowania programu obchodów tego wydarzenia. Nasz program został przesłany do Kancelarii Prezydenta. Jest umieszczony na stronie www.prezydent.pl i został wyróżniony również patronatem pana prezydenta, patronatem Święto Wolności. Otrzymałam pismo, nie będę już tego pisma czytać, ale to jest pismo z Kancelarii Prezydenta. Na końcu tego pisma mamy przyjąć życzenia udanego przebiegu zaplanowanych obchodów i radosnego świętowania.
Otrzymaliśmy także z Kancelarii Prezydenta i wiem, że to jest wyjątkowe wyróżnienie, Konstytucję RP z podpisem pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. I chciałabym przekazać ten egzemplarz panu wójtowi. I chciałabym, żeby tych egzemplarzy było więcej i chciałabym, żeby konstytucje znalazły się również w bibliotekach szkolnych we wszystkich szkołach naszej gminy. Ja Państwu przekażę tę konstytucję po zakończeniu uroczystości. Jeszcze kilka słów o obchodach. Dzisiaj, proszę Państwa, zaprosiliśmy młodzież gimnazjalną ze wszystkich gimnazjów z terenu gminy Suchy Las na projekcję filmu Wałęsa, Człowiek z nadziei, który będzie również za chwilę pokazany dzisiaj tutaj. Film obejrzało ponad 500 uczniów. Poprzedzony był prelekcją dotyczącą aspektu wolności. Młodzież uczestniczyła też w takim małym happeningu na dziedzińcu Centrum Kultury. Młodzież mogła skorzystać z prawa do głosowania, zagłosować na wybraną urnę. Urn było 12, każda urna reprezentowała jedną opcję. Były kwiatki, były wiatraki, były krasnoludki, książki itd., itd. I chcę Państwu ogłosić, że zwyciężyły głosami młodzieży, zwyciężyły książki, z czego oczywiście bardzo się cieszę. Otrzymały 92 głosy, przed gitarą 62 głosy i piłkami 47 głosów. Bardzo ubolewam, że nie wygrały krasnoludki, bo to był mój typ. W piątek, czyli pojutrze, 6 czerwca, bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam na koncert taki muzyczno-wspomnieniowy zatytułowany Wolność kocham. Koncert w wykonaniu orkiestry, naszej orkiestry, która w ostatnich 25 latach, wszyscy wiemy, świetnie się rozwija i bardzo pięknie nas prezentuje. Orkiestra Dęta z Chludowa z udziałem zespołu Gospel Joy Kids. A koncert prowadzić będzie znana nam wszystkim dziennikarka Radia Merkury, pani Anna Jaworska. Jeżeli ktoś z Państwa nie posiada jeszcze wyjściówek na ten koncert, to bardzo proszę, są jeszcze w naszej portierni, można odebrać. Jeszcze chciałabym zachęcić do obejrzenia jednej rzeczy dzisiaj od godziny 19, czyli za chwilę, chociaż myślę, że tego jeszcze nie będzie widać, trzeba to będzie oglądać, kiedy na dworze zrobi się ciemno. Wyświetlany będzie ten logotyp prezydencki Święta Wolności na ścianie Centrum Kultury, na tej ścianie szarej od strony ulicy Obornickiej, tej części sąsiadującej z Oktopusem, i to będzie taki nasz zewnętrzny element obchodów Święta Wolności w gminie Suchy Las. Wszyscy przejeżdżający będą widzieli, że my pamiętamy o tym, co wydarzyło się 4 czerwca 1989 roku. I jeszcze ostatnia informacja o obchodach Święta Wolności 11 czerwca w Bibliotece w Złotnikach odbędzie się spotkanie autorskie z poznańską pisarką i poetką Teresą Tąsią, zatytułowane Żyć to znaczy pamiętać. A teraz przechodzimy do nagród. Chciałabym wręczyć nagrody w konkursie, o którym wspominałam. Konkurs, tak jak mówiłam, skierowany był do uczniów szkół gimnazjalnych naszej gminy, czyli tych osób, które urodziły się już w czasach wolności. Chcieliśmy troszeczkę sprowokować, zachęcić młodzież do zainteresowania się tamtym okresem. Otrzymaliśmy, proszę Państwa, bardzo dużo prac, 76 prac i zaskakująco dobrych prac. Zaskakująco, ponieważ obawialiśmy się, że młodym ludziom urodzonym w czasach wolności trudno będzie zrozumieć ten temat, poczuć ten temat. Okazało się, że świetnie poradzili sobie zarówno z formą, jak i treścią. Komisja konkursowa, którą tworzyły trzy osoby, pani Sylwia Nowak, artysta plastyk, pan Andrzej Żurek, artysta plastyk i pani Agnieszka Sokala, historyk, przyznała 8 wyróżnień i 3 nagrody główne. Bardzo, bardzo gratulujemy wszystkim zwycięzcom wyróżnionym i dziękujemy szkołom za zgłoszenie się do konkursu. Nagrodzone prace możemy oglądać w korytarzu przy sali widowiskowej. Bardzo zachęcam do obejrzenia tych prac. A teraz chciałabym zaprosić pana Grzegorza Wolterę, wójta gminy, który był patronem tego konkursu i patronem honorowym wszystkich obchodów Święta Wolności. I proszę pana wójta o wręczenie nagród. Zaczynam od wyróżnień. Zapraszam Kacpra Luźniaka z Gimnazjum w Suchym Lesie. Czy jest Kacper? Czy w takim razie mogę przekazać panu dyrektorowi Krajewskiemu dyplom i nagrodę? Kamila Bracikowska. Zapraszam Kamilę Bracikowską. Brawo. Kamila jest z zespołu szkół w Kłodowie. Zapraszam Klaudię Kałek z Gimnazjum w Suchym Lesie. Proszę Zuzannę Zawa, Gimnazjum w Suchym Lesie. Zuzanna Bąk, również Gimnazjum Sucholeskie.
Dorota Barska, Gimnazjum w Suchym Lesie. Weronika Chedzielska, Gimnazjum Suchy Las. I Miłosz Janiszewski z Chludowa. To były wyróżnienia. Trzecie miejsce w naszym konkursie zajęła Arleta Buczek z Zespołu Szkół w Chludowie. Miejsce drugie Julia Zwierzyńska, Zespół Szkół Chludowo. I miejsce pierwsze Antonina Kłos, Gimnazjum w Suchym Lesie, ale nie widzę Tosi. Jest Tosia, zapraszamy. Piękna praca, proszę Państwa. Ja myślę, że będziemy wykorzystywać tę pracę. Biało-czerwone ptaki, które wyfruwają z otwartej klatki. Bardzo dziękuję, panie wójcie. Proszę Państwa, za chwilę spojrzę na zegarek, tak już godzina 19 się zbliża. Jeśli Państwo są zainteresowani filmem Wałęsa, Człowiek z nadziei, to za chwilę odbędzie się projekcja filmu, tylko mała przerwa techniczna. Musimy wynieść stoły. I tak na zakończenie chciałabym życzyć nam wszystkim, abyśmy nigdy w życiu nie doświadczali zniewolenia i żebyśmy pamiętali, że wolność nie jest dana na zawsze, że o wolność trzeba się troszczyć, o wolność trzeba dbać. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jeżeli Państwo pozwolicie, zaraz Pan Przewodniczący zakończy sesję, to jego kompetencja, natomiast ja chciałbym, oczywiście bardzo dziękuję za ten niezwykły prezent. To jest ta sama konstytucja, którą Pan Prezydent przekazywał w trakcie programów kiedyś przed wyborami. Proszę Państwa, a ja chciałbym, dziękując Państwu za przyjęcie zaproszenia w imieniu Pani Dyrektor, w imieniu własnym, w imieniu urzędu, którym kieruję, Chciałbym podziękować, że przyjęliście zaproszenie, zaprosić do urzędu, który pozostaje urzędem otwartym do rozmowy, do dialogu, do wnoszenia pomysłów. I chciałbym też nam wszystkim życzyć, aby następnym razem, kiedy pan prezydent Stanów Zjednoczonych przyjedzie do Polski, musiał się mocno zastanawiać, na co przeznaczyć miliard dolarów i na przykład przeznaczył na kulturę, a nie na zbrojenie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Czy ktoś chce zabrać jeszcze głos z Państwa? Nie ma, nie widzę. W takim razie zamykam 38. uroczystą sesję Rady Gminy Suchy Las. Dziękuję.